Zespół Szkół Mechanicznych to szkoła, w której rozwijamy pasje. Między innymi te związane z robotyką. Uwielbiamy konstruować rzeczy niekonwencjonalne. Jak na przykład ten robot pająk. Robot ten posiada cztery odnóża, które się mogą poruszać indywidualnie. Zaletą tego robota jest możliwość przemieszczania się po bardzo trudnym terenie, ponieważ nie ma to jak naśladować naturę. Ten oto robot wykorzystuje czujniki ultradźwiękowe zamontowane na jego zderzaku do wykrywania przeszkód. Dzięki temu jest w stanie wykryć przeszkodę i się od niej odbić. Ostatnio niezwykle popularne są tak zwane zapasy robotów Robosumo. Rywalizacja polega na tym, aby jeden z robotów wypchnął przeciwnika poza okrąg. Tutaj natomiast mamy robota zbudowanego na wzór robotów policyjnych albo wojskowych. Roboty takie wykorzystywane są do monitorowania niebezpiecznych miejsc. Pojazd ten posiada napęd na cztery koła, dzięki czemu jest niezwykle zwrotny i mobilny. Tutaj natomiast przedstawiamy robot, który jest ciągle w budowie. Jego głównym celem będzie przenoszenie przedmiotów, ponieważ wyposażony jest w manipulator. Sterowanie takim robotem odbywa się za pomocą pada, podobnego zresztą jak wykorzystujecie do gry w PlayStation.
Tutaj natomiast przedstawiam pojazd, który został wykonany całkowicie metodą druku trzy D. Może być na przykład wykorzystywany do rozbrajania bomb. Ten robocik jest zbudowany na bazie bardzo popularnej platformy, którą wykorzystujemy do konstrukcji wielu robotów. Ten akurat robocik, który jest niezwykle mobilny, wraz ze swoim bratem bliźniakiem jest wykorzystywany do gry w piłkę robotów. A teraz chciałem Wam przedstawić jedynego w dzisiejszym zestawieniu fabrycznego robota, Robotino. Robot ten, wyposażony w kamerkę, służy do nauki programowania robotów. Być może nawet dostrzegacie podobieństwo do obecnie bardzo popularnych robotów sprzątających. Konstruujemy nie tylko roboty. Tutaj przykład plotera, który rysuje na kartce papieru za pomocą zwykłego długopisu. Tworzymy również gry zręcznościowe, jak na przykład ten oto miernik refleksów. Niezwykłej zręczności wymaga również gra Gorąca Linia. A na koniec chciałem Wam przedstawić urządzenie, bez którego wykonanie wielu projektów byłoby po prostu niemożliwe. Jest to drukarka trzy D. Jak zauważyliście, większość przedstawionych tutaj urządzeń jest wykonana przez nas własnoręcznie, bo mechanik to szkoła dla ludzi z pasją.